Dzisiaj mamy piątek, 23 sierpnia 2024 roku. Długi weekend w Londynie, w Wielkiej Brytanii. I z tej okazji postanowił skorzystać mój kuzyn z Polski, z Kamiennej Góry, Krzysiek, który przyjeżdża na ten długi weekend do Londynu pozwiedzać razem ze mną Londyn. Właśnie idę do niego, po niego na autobus. Za chwilę się spotkamy. Okazało się, że Krzysiek już 10 minut temu wysiadł z autobusu na Stratford, czyli jestem spóźniony, autobus wcześniej przyjechał, ale już za minutę będę przy nim. Zbliżamy się do niego. O, i jest nasza zguba! <laughs> Cześć, Krzysiu.
Cześć, Sławku. Miło cię widzieć.
No, autobus wcześniej przyjechał w takim razie.
No nie wiem, 7-8 minut dosłownie temu.
Cześć, cześć, cześć. Już mamy kolejny dzień, wyspaliśmy się z Krzysiem i zwyczajowo idziemy do Wetherspoona na angielskie śniadanie. Mamy 3 dni na zwiedzanie Londynu. Mam przygotowany plan, więc jest świetna okazja do tego, żeby zobaczyć nowe rzeczy. A będą dwie albo trzy nowe rzeczy przygotowałem w planie zwiedzania Londynu. Po śniadanku na zakupy szybkie do Tesco na te 3 dni, bo w poniedziałek mamy święto i później już jedziemy na północny, nie, południowy zachód Londynu, 20 km stąd, oglądać pierwsze zabytki Londynu. Bądźcie z nami. Jesteśmy w Wetherspoonie, oczekujemy na śniadanko i na kawę. Pięknie. O, jest Krzysiu. Thank you. Dostaliśmy kubeczki, idziemy sobie napełnić je kawą. I już śniadanko gotowe, zaczynamy jeść klasyczne angielskie dania, kiełbaski, nie kiełbaski, hash browny, jajeczko, fasolka i tak dalej. A później postaram się Wam pokazać dyskretnie, bo żeby nie pokazywać jedzących śniadanie ludzi, jak powinien wyglądać pub prawdziwy angielski. A takie mamy gatunki piw. Tyle nalewaków.
Właśnie taki wybór mamy piwek w naszym Wethersponie, w naszym pubie. Kiedyś z Kubą żeśmy naliczyli, że są 32 nalewaki z różnego rodzaju piwami. Są też wina, a oprócz tego kilkanaście gatunków piwa w puszkach, w butelkach. Także wybór jest przeogromny i niektóre rodzaje ale'i zmieniają się też, codziennie są inne. A to amerykańskie, a to belgijskie, a to australijskie i tak dalej. Także do wyboru, do koloru. Piwosze mieliby tu naprawdę raj. My uwielbiamy dlatego między innymi ten pub. I już po śniadanku dołączyła do nas Patrycja. Jedziemy na zakupy do Tesco. Przy okazji pokażę Wam, ile kosztują polskie artykuły na polskim stoisku w angielskim sklepie. I porównacie sobie, jak to się ma do cen w Polsce. Myślę, że to ceny są bardzo podobne, chociaż zarobki tutaj są no, trzykrotnie co najmniej wyższe. Tak, na tym polega ta nierówność. I już jesteśmy w Tesco. Idziemy na polskie stoisko z polskim jedzeniem. I już dochodzimy do polskiego stoiska. Same polskie delikatesy. Co ja kupuję? Kefir. Jest kefir. 2 funty, czyli 10 zł. Co ja jeszcze kupuję? A, paróweczki, paróweczki. Gdzie to są paróweczki? Grube parówki. Nie widzę, cholera. Śledzie. Nie widzę. Są śledzie Lisnera, moje ulubione. Funt 80, czyli ile to będzie? 9 zł, 8 zł. Tak, 8 zł. Są grube paróweczki, pyszne, od Dudy. 480 gram, czyli pół kilograma, 3,55. To jest jakieś 17 zł. Ser Emmentaler, duże opakowanie. Pół kilograma, 4 funty, czyli 20 zł. Powszechny produkt Berlinki Classic. Opakowanie 250 gram, funt 60, czyli 8 zł. Tak, 8 zł. Serek wiejski, bardzo popularny w Polsce, 1 funta, czyli 5 zł. Nie wiem, ile w Polsce kosztuje. Śmietana funt 40, czyli 7 zł. Kiełbasa krakowska 100 gram, nie 80. Funt 25. A ja jeszcze uwielbiam, o, ale już to nie jest polski produkt, szkockie jajka, czyli jajka na twardo, w panierce i w mięsie mielonym. Rewelacja. A tu jest drugie polskie stoisko z takimi przetworami różnego rodzaju. Co tu mamy najbardziej popularne? Kapusta kiszona funt 65, ogórki kiszone funt 80, czyli 8 złotych. Nie, 9, przepraszam.
Konserwy Krakusa za 2 funty, czyli 10 zł. Bułka tarta funt 20, czyli 6 zł. Mleko łaciate funt 30, czyli 6,50. Majonez kielecki 2 funty, czyli 10 zł. Uwielbiam. Za wszystkie dobra trzeba teraz zapłacić. I idziemy do domu. Trochę nam się rozpadało, ale to nic nie szkodzi. Jedziemy teraz. Wszystkie produkty już wsadzone do lodówki. Jedziemy teraz do miejscowości Molesey, dokładnie do Hampton Court, do siedziby Henryka VIII. To jest 20 km od mojej dzielnicy. Teraz na stację Vauxhall i stamtąd pociągiem na zwiedzanie siedziby Henryka VIII. Zostańcie z nami. I już dojechaliśmy do Hampton Court. Teraz mamy 10 minut spacerku do pałacu króla Henryka VIII i innych władców oczywiście Anglii. <coughs> Ale to na miejscu zobaczymy. Piękny pałac. Przy okazji możemy zobaczyć Tamizę, jak wygląda w Hampton Court. O wiele węższa, o wiele mniejsza. To jest górny bieg Tamizy. Bilety już kupione. Bilety wstępu oczywiście do pałacu Hampton Court. I zaczynamy zwiedzanie.
No naprawdę imponujące to wszystko jest. Henryk VIII nie żałował pieniędzy na komfort swojego życia. Tu już wkraczamy w część nowszą zamku z czasów króla Jerzego.
Zakończyliśmy zwiedzanie pałacu. Mieli rozmach próżniaki, ale kończąc żartami, naprawdę cały budynek i wystrój wnętrz fascynujący. Naprawdę coś pięknego, kawał pięknej historii. A teraz idziemy zwiedzać ogrody królewskie. Zaraz zobaczycie piękne rzeczy. Ogrody są równie piękne jak wnętrza pałacu i sam pałac, ale my już troszeczkę głodniejemy. Mamy niesamowite szczęście, bo akurat dzisiaj odbywa się tutaj w ogrodach królewskich jakiś festiwal jedzenia, więc do wyboru, do koloru. Zobaczymy, co tam będziemy mogli zjeść, a później ruszamy jeszcze, poszukamy labiryntów w królewskich ogrodach. Ponoć to też niezła atrakcja jest.
I zdecydowaliśmy się na kuchnię hinduską. Jakieś cuda na kiju hinduskie, ja już nie pamiętam, co tu jest. Frytki są na pewno, jakiś pieróg taki hinduski, sosy hinduskie. Wygląda smacznie, zaśliniony jestem strasznie. Smacznego. Jedzenie było pyszne, naprawdę takie esencjonalne, mocno przyprawione. To było curry z kurczaka z jakąś soczewicą, frytkami, jakimś pierogiem wypełnionym cebulą, no rewelacja. Bardzo mocno przyprawione, fajnie, fajnie, naprawdę w smaku przypominało mi troszeczkę nieco zbliżone do dobrego polskiego bigosu. No niestety złapała nas ogromna chmura, leje jak z cebra, więc musieliśmy uciekać z ławki, ale schowaliśmy się pod piękne drzewo z ogrodów królewskich. Już pojedzeni, deszcz minął, minimalnie kropi. Idziemy jeszcze szukać labiryntu w ogrodach i magicznego ogrodu. Ponoć bardzo ładne rzeczy. Zaraz to sprawdzimy, jesteśmy tuż, tuż. No i mamy labirynt. Będziemy chodzić. No entry, private. A, to kierunek jest jeden. Nie w tą stronę. A. Gdzie teraz? Szukamy. No fajna zabawa w tym <laughs> labiryncie, żeśmy z Krzyśkiem się zgubili, chodziliśmy w kółko, <laughs> aż w końcu udało nam się wyjść. Ale nie znaleźliśmy, mieliśmy dojść do centralnego punktu tego labiryntu, nie udało nam się. Szukamy ogrodu, magicznego ogrodu, jeszcze gdzieś tu w pobliżu jest. Znaleźliśmy Magic Garden, ale się okazało, że to jest jakiś plac zabaw dla dzieci i tylko dzieci tam mają wstęp, a nie dorośli, więc nas z Krzyśkiem nie wpuścili. Za duży jestem po prostu i za stary, przykro mi. <laughs> Idziemy do wyjścia i kierujemy się na stację. Jeszcze po drodze jakąś kawę zaliczymy. Thank you. Wycieczkę do Hampton Court mamy już zaliczoną. A oczywiście nie mogło być inaczej, jak to, że kończymy ten dzień, tą wycieczkę w naszym ulubionym Wethersponie, pijąc Panka IPA, a Krzysiu pije sobie Pepsi z lodem. Zdrowie! Zatem dziękuję Wam za to, że oglądaliście ten filmik i byliście z nami do końca tego pierwszego dnia Krzysia w Londynie. Do następnego odcinka.